Witajcie w kolejnym odcinku serii Starożytne Cywilizacje. To seria, która cieszy się największą popularnością na naszym kanale. Nic dziwnego. Starożytne cywilizacje to temat intrygujący i niesamowicie ciekawy, często przez mgłę tajemnicy, jaką jest owiany. Nie inaczej będzie w tym materiale. Na tapet wzięliśmy bowiem cywilizację Olmeków, czyli najstarszą znaną amerykańską cywilizację. W polskim internecie dość ciężko znaleźć informacje na jej temat. Jednak dotarliśmy do źródeł i książek zagranicznych, które postanowiliśmy zinterpretować w jednym materiale. Traktujcie ten materiał bardziej jak podcast, ponieważ nie ma w internecie wielu zdjęć na temat tej cywilizacji, które by odpowiadały każdemu aspektowi, jaki poruszamy w tym filmie. Te, które są, to z reguły pojedyncze mapy i dzieła sztuki Olmeków, czyli wielkie rzeźby głów. Nim zaczniemy, chciałbym prosić Cię o zostawienie suba z dzwonkiem i ocenę filmu łapką. To bardzo ważne z perspektywy algorytmów promocji kanałów na YouTubie. Nowym kanałom jest dużo ciężej dotrzeć do szerszej publiki. Jeżeli ten film w tydzień od premiery wbije 300 łapek, wyjątkowo w przyszły piątek dostaniecie dodatkowy film na naszym kanale. Od września będzie wrzucany jeden materiał tygodniowo, w niedzielę o 20. Ale za to będą to materiały dłuższe i lepiej przygotowane pod kątem technicznym. Dzięki za wsparcie. Zaczynajmy! Na wstępie należy odpowiedzieć na pytanie, kim właściwie byli Olmekowie? Tradycyjna definicja Olmeków określa ich jako starożytny prekolumbijski lud zamieszkujący tropikalne niziny południowo-środkowego Meksyku, mniej więcej na terenie obecnych stanów Veracruz i Tabasco, na przesmyku Tehuantepec. Uznawani są za najstarszą znaną cywilizację, co nie oznacza, że byli najstarszą cywilizacją Ameryki. Tak oczywiście nie było i błędem jest takie myślenie. Przez lata, w zasadzie do lat 30. XX wieku, powszechnie uważano, że najstarszą cywilizacją Ameryki byli Majowie. Niektóre artefakty utożsamiane z Majami różniły się jednak nieco od pozostałych, między innymi tym, że pewne rzeźby przedstawiały ogromne głowy o twarzach mających rysy afrykańskie, które wyraźnie nie były majańskie. Twarze owych wielkich głów często miały przesadnie zmarszczone brwi, były zakryte maską lub przedstawiały oblicze pół człowieka, pół jaguara. Ten powtarzający się motyw nie pasował do innych znalezisk związanych z Majami. To dało do myślenia historykom i archeologom. I tak oto stopniowo zaczęto odróżniać dziedzictwo Majów od innych, później nazwanych Olmekami ludów. Sama nazwa Olmekowie to tak naprawdę umowna nazwa plemion zamieszkujących Mezoamerykę od momentu przejścia z koczowniczego na osiadły tryb życia, czyli około 2000 roku przed naszą erą. Plemiona te osiadły na nadbrzeżach rzek i jezior, Od Zatoki Meksykańskiej aż do górzystych terenów w głębi lądu i wykształciły kulturę o wielu wspólnych cechach. Bardzo ciężko jednak wskazać dokładne lata wykształcenia się kultury właściwych Olmeków. Ta kultura najbardziej rozkwitała prawdopodobnie od 1600 do 1500 roku przed naszą erą, kiedy to pojawiła się tak zwana wczesna kultura Olmeków, skupiona na stanowisku San Lorenzo Tenochtitlan w pobliżu wybrzeża południowo-wschodnim Veracruz do około 400 roku przed naszą erą. Wcześniej kwitły tak zwane kultury przedolmeckie od około 2500 roku przed naszą erą do wspomnianego roku 1500 przed naszą erą. Dobra, dość tych dat. Sami widzicie, że jest to dość nieprecyzyjne, ale niestety, taki mamy poziom wiedzy na temat bohaterów naszego odcinka. Sporną kwestią do wyjaśnienia jest odpowiedź na pytanie, skąd w ogóle wzięli się Olmekowie. Jak to z reguły bywa przy badaniu tajemniczych cywilizacji, występują spory co do pochodzenia danego ludu. W centrum debaty o pochodzeniu Olmeków leży klasyczny spór między izolacjonistami, czyli osobami uważającymi, że człowiek starożytny nie był zdolny do podróży międzyoceanicznych, przez co niemal każda starożytna kultura rozwinęła się niezależnie od pozostałych, a dyfuzjonistami, którzy uważają, że człowiek starożytny potrafił przemierzać oceany, co tłumaczy podobieństwa łączące szeroko rozrzucone po całym globie kultury. W tradycyjnym środowisku akademickim jest niewielu dyfuzjonistów, więc w nauce dominuje teza, że Olmekowie to rdzenna ludność i cywilizacja wykształcona w Ameryce. Alternatywnych teorii było kilka. Przytoczę dla przykładu jedną, która najbardziej mi się spodobała. Mianowicie Olmekami, a raczej ich praojcami, mieli być afrykańscy kolonizatorzy. To wyjaśniałoby podobizny kolosalnych olmeckich głów do afrykańskiej ludności. Jednak, co bardzo istotne, na terenie Mezoameryki nie odnaleziono żadnych artefaktów, żadnych pozostałości czy przedmiotów pochodzących z Afryki, które mogłyby świadczyć o afrykańskim pochodzeniu bohaterów naszego odcinka. Zostańmy więc przy tezie przytaczanej na większości uniwersytetów, że przodkowie Olmeków dotarli w prehistorii na terenie południowego Meksyku z innych części kontynentu i tam zaczęli organizować pierwsze społeczności. Tereny zamieszkiwane przez Olmeków to bardzo szeroki pas ziemi zwany Olmanem. Tak Aztekowie nazywali porośnięte dżunglą pobliskie wybrzeże. Za matecznik Olmeków uważa się rejon nadbrzeżnej równiny nad Zatoką Meksykańską Veracruz i Tabasco, dlatego że tam odkryto największą liczbę olmeckich pomników oraz najwięcej olmeckich osiedli. Rejon ten rozciąga się na przestrzeni około 200 km długości i 80 km szerokości, a przez jego środek płynie rzeka Coatzacoalcos. Występują tam bagniste niziny przetykane niskimi pasmami wzgórz i wulkanami. Olmekowie wybudowali wzdłuż Zatoki Campeche zespoły miejsko-świątynne w kilku miejscach.
San Lorenzo, Laguna de los Cerros, Tres Zapotes, La Mojarra i La Venta. Wpływ Olmeków był jednak dużo szerszy i nie ograniczał się do tych terenów. Pozostałości po Olmekach znajdowano w całej Mezoameryce, a także na terenach dzisiejszego Salwadoru, Gwatemali czy Kostaryki. Olmekowie odcisnęli swój wpływ także na terenach środkowego Meksyku. To pokazuje, że początkowe zawężone przypuszczenia co do terenów zamieszkiwanych przez Olmeków nie były właściwe. Olmekowie mieli także wysoko rozwinięty handel, co wyjaśnia migrację towarów ich autorstwa po dużej części kontynentu. Za trzy największe ośrodki Olmeków uważa się La Ventę w stanie Tabasco, San Lorenzo w stanie Veracruz i Lagunę de los Cerros, również w stanie Veracruz. Co ciekawe, ośrodki Olmeków nie były rozmieszczone przypadkowo. Każdy z nich pełnił jasno określoną funkcję w wymianie handlowej, przez co tworzyła się sieć powiązań między miastami i w efekcie sprawnie funkcjonujący organizm państwowy. Serce krainy Olmeków to najwęższy skrawek lądu w Meksyku, teren o wyjątkowym znaczeniu, gdyby poprowadzić tam szlak handlowy łączący oba oceany. Ale nie będziemy na ten temat snuć rozważań, bo mamy za mało wiedzy, a nauka dość szorstko patrzy na takie stanowiska. Zostańmy przy tezie, że nie brzmi to jak przypadkowo wybrane miejsce. Olmeków uznaje się także za budowniczych najstarszych miast Majów, takich jak Uaxactun w dżungli Peten na północ od Tikal. Również inne miasta, takie jak El Mirador czy Copan, mogły zostać wzniesione przez Olmeków, jednak to tylko wciąż przypuszczenia. Chociaż przyjmuje się, że La Venta była najważniejszym z miast Olmeków, być może wcale nie jest to prawda. Wiemy o nich tak niewiele, że nie da się stwierdzić z całą pewnością, na ile ważne było to miasto, ani czy Olmekowie nie mieli ważniejszych miast i świętych miejsc. Przypuszcza się, że dno Zatoki Meksykańskiej może skrywać wiele tajemnic związanych z cywilizacją olmecką. I tak zapewne jest. Jak już wspomniałem, główne ośrodki Olmeków były scentralizowane. Ten dowód geograficznej i demograficznej centralizacji prowadzi archeologów do wysunięcia wniosku, że samo społeczeństwo Olmeków było hierarchiczne, skoncentrowane najpierw w San Lorenzo, a następnie w La Venta z elitą, która sprawowała władzę. Wydaje się, że elitą mogli być władcy, szamani, odpowiednik europejskiej szlachty, a czasem bogaci kupcy oraz dowódcy wojskowi. Oni także zamieszkiwali centrum danego państwa miasta. O władcach panowało przekonanie, że posiadali nadprzyrodzone moce i pochodzili bezpośrednio od bogów. Reszta społeczeństwa, czyli rzemieślnicy, tragarze, rolnicy czy myśliwi, mieszkali w skromnych chatkach wybudowanych z błota, krytych strzechą. Mimo że część badaczy wskazuje dowódców wojskowych jako część elity, uważa się jednak, że w społeczeństwie Olmeków brakuje wielu instytucji późniejszych cywilizacji, takich jak na przykład stała armia, Co oczywiście nie znaczy, że nie prowadzili oni wojen. Podstawą utrzymania ludności było rolnictwo, dodatkowo rybołówstwo, myślistwo, zbieractwo oraz handel kauczukiem, jadeitem, muszlami morskimi, skórami itd. Podstawowymi roślinami uprawianymi przez Olmeków były kukurydza zwyczajna, fasola i dynia. Możliwe, że znano już uprawę bawełny, tytoniu i kakao. Przypuszcza się, że wpływy kultury olmeckiej związane były nie tylko z handlem, ale i z prowadzeniem wojen, w wyniku których Olmekowie podporządkowali sobie znaczny teren dzisiejszego Meksyku. Posiadali też umiejętność tkactwa i garncarstwa. Co do osiągnięć cywilizacyjnych Olmeków, wymienimy kilka oryginalnych. O reszcie będziecie mogli doczytać sobie w podanej na dole bibliografii. Olmekowie budowali piramidy. Przykładem jest Wielka Piramida w La Venta. Olmekowie mogli także odpowiadać za budowę piramid schodkowych przypisywanych Majom, jak w przypadku El Mirador, o czym wspomnieliśmy wcześniej, lecz nie ma na ten temat potwierdzonych informacji. Część badaczy twierdzi jednak, że ideę budowy piramid schodkowych można przypisać właśnie im. Olmekowie mogli być pierwszą cywilizacją na półkuli zachodniej, która opracowała system pisma. Symbole znalezione w latach 2002 i 2006 pochodzą odpowiednio z 650 roku przed naszą erą i 900 roku przed naszą erą, poprzedzając najstarsze dotychczas znalezione pismo Zapoteków, które pochodzi z około 500 roku przed naszą erą. W 2006 roku w pobliżu San Lorenzo odnaleziono inskrypcję na bloku Cascajal, przedstawiającą zestaw 62 symboli, z których 28 jest unikalnych. Odkrycie datuje się między 1100 a 900 rok przed naszą erą. Wielu wybitnych archeologów okrzyknęło to znalezisko najwcześniejszym pismem prekolumbijskim. Olmekowie mogą odpowiadać za wynalezienie kalendarza Long Count, używanego w przyszłości przez inne ludy Mezoameryki. Jest wielce prawdopodobne, że to właśnie im Majowie zawdzięczają ten system liczenia dni i miesięcy. Kalendarz ten używa zera, co sugeruje, że nasi bohaterowie operowali tą liczbą. Część badaczy sugeruje, że Olmekowie wynaleźli lub korzystali z wynalezionego wcześniej koła, jednak są to tylko niepoparte dowodami spekulacje. Olmekowie są silnymi kandydatami do uznania ich za praojców mezoamerykańskiej gry w piłkę, rozpowszechnionej w późniejszych kulturach regionu i wykorzystywanej do celów rekreacyjnych i prawdopodobnie religijnych. Kilkanaście kilkukilogramowych gumowych piłek datowanych na 1600 rok przed naszą erą odnaleziono w bagnie na terenach dawnego Olmanu. Co do samej gry, przypuszcza się, jak mogła ona wyglądać. Na boisku w kształcie prostokąta stawały naprzeciw siebie dwie drużyny.
Grający mężczyźni próbowali przerzucić 4-kilogramową piłkę przez kamienny otwór umieszczony w ścianie znajdującej się gdzieś w połowie boiska. Używanie dłoni i stóp było w tej grze zakazane, a piłkę można było odbijać bokami, kolanami, ramionami lub łokciami. Czyżby J.K. Rowling, wymyślając Quidditcha, czerpała nieco od Olmeków? Kulturę bohaterów tego odcinka definiuje i wyróżnia specyficzny styl. Używali różnych materiałów, m.in. jadeitu, gliny, bazaltu i zieleńca. Ich sztuka jest głównie naturalistyczna, choć inne dzieła sztuki to fantastycznie antropomorficzne stworzenia, często mocno stylizowane symbolami o znaczeniu religijnym. Częstymi motywami są kąciki ust skierowane w dół i wyszczerbione głowy. Obydwie te cechy zauważamy w przedstawieniach wspomnianego jaguarowilka, ducha deszczu. Najbardziej uderzającą pozostałością po Olmekach są kolosalne kamienne głowy. Największa z nich, z La Cobata, ma ponad 3 metry wysokości i 3 metry szerokości i waży aż 40 ton. Do tej pory odkopano 17 monumentalnych kamiennych rzeźb w kształcie głów na obszarze ich cywilizacji. Szacuje się, że powstały przed rokiem 900 przed naszą erą i są zdecydowanie najbardziej charakterystyczną cechą cywilizacji olmeckiej. Wszystkie przedstawiają dojrzałych mężczyzn o obfitych policzkach, płaskich nosach i nieco skośnych oczach. Jednakże żadna z nich nie jest identyczna i każda nosi inne nakrycie głowy, co sugeruje, że reprezentują konkretne osobistości. Olmekowie prawdopodobnie przetransportowali te głazy z gór Sierra de los Tuxtlas w stanie Veracruz. Biorąc pod uwagę, że ogromne kamienne płyty używane w ich produkcji musiały być transportowane na duże odległości, co wymagało potężnych nakładów w surowcach i ludziach, uważa się, że każdy z monumentów przedstawia jakiegoś potężnego olmeckiego władcę i być może powstały, by upamiętnić ich śmierć. Szacuje się, że przeniesienie kolosalnej głowy wymagało wysiłku 1500 osób przez 3 do 4 miesięcy. Wiemy, że głowy ułożono w 8 linii, czy też grup, w najważniejszych ośrodkach Olmeków, lecz metoda i trasa transportu tych kamieni pozostaje nieustalona. Płaskie głowy o grubych ustach wywoływały dyskusje ze względu na podobieństwo do niektórych afrykańskich cech twarzy. Na podstawie tego porównania niektórzy pisarze stwierdzili, że Olmekowie byli Afrykanami, którzy wyemigrowali do Nowego Świata. Jednak jak już wspomnieliśmy na początku materiału, zdecydowana większość archeologów i innych mezoamerykańskich uczonych odrzuca twierdzenia o kontaktach prekolumbijskich z Afryką. Kolosalne głowy to jedno, ale sztuka Olmeków nie zamykała się tylko do nich. Na ekranie widzicie przykłady jej piękna. Olmekowie tworzyli jadeitowe maski, które były pewnym symbolem i podkreśleniem rangi w danym społeczeństwie. Tak zwane topory Kunca, od nazwiska uczonego, który je opisał, to figury przedstawiające jaguaro wilkołaka. Były prawdopodobnie używane do rytuałów.
W większości przypadków głowa stanowi połowę całkowitej objętości figury. Wszystkie topory Kunca mają płaskie noski i otwarte usta. Tworzono także mozaiki, posążki, naczynia w kształcie zwierząt, figurki dzieci, piękne grobowce oraz wspomniane piramidy, które same w sobie są dziełem sztuki. Olmekowie nie pozostawili po sobie żadnych opisów swoich wierzeń, lecz szeroki wachlarz dzieł sztuki dostarcza wskazówek na temat ich życia i religii. Prawdopodobnie istniało 8 różnych androgenicznych, olmeckich bóstw, każdy wyróżniający się czymś charakterystycznym. Najważniejszy był jaguar, często w połączeniu z wilkołakiem. Olmekowie wierzyli bowiem, że w odległej przeszłości rasa jaguarów wilkołaków powstała pomiędzy związkiem jaguara i kobiety. Bóg ptak jest przedstawiany jako harpia, a gatunek orła utożsamiany z władzą królewską. Smok Olmeków ukazywany jest z ognistymi brwiami, bulwiastym nosem i rozwidlonym językiem. Z bogami wody utożsamiano rekina. Bóstwa często reprezentowały żywioły i inne elementy natury. Olmekowie składali swoje dary, zakopując je w ziemi. Zazwyczaj były to figurki zwierząt z bazaltu, nefrytu czy jadeitu. Olmekowie wierzyli, że każdy człowiek, ale także i każde zwierzę ma duszę, a przy tym każdy człowiek ma w sobie ducha zwierzęcia. W ceremonie i rytuały związane z bóstwami zapewne zaangażowani byli władcy, szamani i być może istniejąca klasa kapłańska składająca ofiary w miejscach kultu w La Venta i San Lorenzo. Uważa się, że szamani olmeccy podczas rytuałów pozostawali pod wpływem narkotyków uzyskiwanych z ziół i grzybów halucynogennych. Chociaż dorobek archeologiczny nie zawiera wyraźnych dowodów na upuszczanie przez Olmeków krwi, badacze odkryli inne dowody wskazujące, że Olmekowie rytualnie praktykowali ten sposób składania ofiary. Argument, że Olmekowie składali ofiary z ludzi, jest znacznie bardziej spekulatywny niż upuszczanie krwi. Do tej pory nie odkryto żadnych artefaktów ofiarnych Olmeków. Żadne dzieło sztuki Olmeków lub inspirowane przez Olmeków nie przedstawia jednoznacznie scen składania ofiar z ludzi. W El Manati pośród innych ofiar odkryto rozczłonkowane czaszki i kości udowe, a także całe szkielety noworodków lub nienarodzonych dzieci, co doprowadziło do spekulacji na temat ofiar z niemowląt. Uczeni nie ustalili, w jaki sposób niemowlęta przeżywały śmierć. Niektórzy autorzy kojarzyli składanie dzieci w ofierze z rytualną sztuką Olmeków, przedstawiającą bezwładne dzieci jaguary, najbardziej znane z tak zwanego ołtarza numer 5 z La Venty. Jednak jednoznaczna odpowiedź na ten temat wymaga dalszych ustaleń. Liczebność Olmeków drastycznie zmalała pomiędzy rokiem 400 a 350 przed naszą erą, chociaż powodów takiego wypadku zdarzeń nie znamy po dziś dzień. Jedna teoria głosi, że depopulacja spowodowana była zmianami środowiskowymi, konkretnie zamulaniem rzek, co zmniejszyło dostępne zapasy wody. Druga że tak znaczny spadek ludności sugeruje celowe przesiedlenie się Olmeków ze względu na rosnącą aktywność wulkaniczną, możliwe trzęsienia ziemi, lecz nie wyginięcie. Erupcje wulkanów we wczesnym, późnym i schyłkowym okresie formatywnym z pewnością przykryłyby ziemię popiołem i zmusiły Olmeków do przesiedlenia się. Powody jednak po dziś dzień pozostają nieznane. Jak sami widzicie, Olmekowie to wyjątkowo tajemnicza, ale przede wszystkim najstarsza wyszczególniona cywilizacja Ameryki. Oczywiście, jak wspomniałem, cywilizacje przedolmeckie istniały, jednak ich wyszczególnienie i zdefiniowanie sprawia wielki problem dzisiejszym naukowcom. Na pewno z czasem dowiemy się o Olmekach więcej, jednak na tę chwilę to jedna z najbardziej niezbadanych cywilizacji, jaką przyszło badać archeologom. To by było tyle w tym materiale. Jeżeli Ci się podobał, zostaw sobie i nam suba z dzwonkiem, aby być na bieżąco z materiałami na naszym kanale. Jak wspomniałem na początku, od września lecimy systemem jeden film tygodniowo, w każdą niedzielę o 20:00. Z zastrzeżeniem, że jeżeli w danym materiale wbijecie określoną liczbę łapek, zrobimy dla Was film bonusowy. Ocencie też ten materiał łapką i komentarzem. Zachęcamy także do dołączenia do naszej grupy na Facebooku. Link macie w opisie, aby być na bieżąco z tym, co robimy. Także na Instagramie. Co do Instagrama, na ekranie wyświetli się kod QR. Wystarczy przyłożyć swój aparat i zeskanować go w aplikacji Instagram, a wyskoczy Ci nasz profil. Piękne połączenie historii z nowoczesnością. Dzięki za uwagę, do usłyszenia już wkrótce.